Witam na pomeczowej konferencji po meczu o Mistrzostwo czwartej ligi, w którym zmierzyły się zespoły Unii Turza Śląska oraz Błyskawicy Drogomyśl. Mecz zakończył się wynikiem cztery do dwóch dla drużyny Unii Turza Śląska. Witam trenerów obu zespołów. Proszę o krótki komentarz po meczu trenera drużyny gości.
No, wyjeżdżamy dzisiaj z bardzo ciężkiego terenu, niestety bez punktów. Bardzo żałuję, bo, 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 bo fragmentami ten mecz był wyrównany i to jest, i to jest gdzieś tam dobry prognostyk przed dalszymi meczami naszej drużyny, bo pokazujemy z bardzo dobrymi zespołami, tak jak dzisiaj Turza, tydzień temu dwójka Podbeskidzia, że te fragmenty naprawdę są bardzo fajne i wyrównane, więc tutaj żałuję, że się to tak skończyło, potoczyło jak tydzień temu. Dostajemy bramkę w dziewięćdziesiątej czwartej już praktycznie minucie. Kopiuj wklej meczu tygodnia, sprzed tygodnia z, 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 z Podbeskidziem. No, gratuluję tutaj drużynie Turzy, bo pokazała dzisiaj jakość w pierwszej połowie przede wszystkim, bo, bo te akcje, które stwarzali, były, były bardzo fajne i płynne. I szybko strzelony gol też otworzył, otworzył ten mecz. No i gratuluję i życzę, życzę awansu do trzeciej ligi. Dla nas, dla większości tych zawodników jest to przygoda w tej czwartej lidze. Jesteśmy gdzieś tam skazani na, skazani na porażkę przez większość, większość ekspertów. My robimy swoje, próbujemy w każdym meczu dać z siebie wszystko. No a dzisiaj zawodnicy pokazali, pokazali charakter do końca. No brakło, brakło gdzieś tam troszeczkę szczęścia, bo, bo te sytuacje na, na wyrównanie były i, i tego żałujemy.
Poproszę o krótkie podsumowanie też trenerowi gospodarzy, panu Sewerynowi Gancarczykowi.
Witam serdecznie. Na samym początku chciałem pogratulować drużynie zwycięstwa. Myślę, że, że tutaj dzisiaj nie było, nie było to łatwe zwycięstwo, choć, choć wynik początkowy wskazywał trzy zero. Każdy, każdy by pomyślał, że, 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 że tutaj będzie łatwo dzisiaj i przyjemnie. Okazało się, że, że, że tak nie jest. Jeżeli chodzi o, o pierwszą połowę, to na pewno w pierwszej połowie zdominowaliśmy y, przeciwnika, mieliśmy y, dużo sytuacji. Strzeliliśmy bramkę na jeden zero.
Troszeczkę nam zabrakło, myślę, myślę skuteczności w dzisiejszym meczu, bo myślę, że przy większym szczęściu gdzieś tam do, do pier- po pierwszej połowie mógł być ten wynik y, y, dużo, dużo wyższy, dwa trzy zero, wtedy byśmy mogli już gdzieś tam zamknąć ten mecz. Drugi, jeżeli chodzi o drugą połowę, strzelamy bramkę na dwa trzy zero, wydaje się, że wszystko, wszystko, wszystko mamy pod kontrolą. Jednak okazuje się, że, że nie do końca. Myślę, że może troszeczkę tutaj chcieliśmy y, przyoszczędzić y, co niektórych zawodników, bo y, w niedzielę nas czeka kolejny mecz ciężki z, z Rowem Rybnik, także może gdzieś tutaj za dużo, za dużo tych zmian, tych, tych rotacji i, i, i myślę, że, że tutaj mogła drużyna gdzieś tam stracić y, koncentrację, ale to w żaden sposób, w żaden sposób to, to nie tłumaczy, bo wygrywając trzy zero, to ja myślę, że, że tutaj powinniśmy to dowieść do końca, chociaż przeciwnik strzela po pięknym strzale bramk, bramkę na, na, na trzy jeden. No i wtedy gdzieś wkrada się w nasz zespół dużo nerwowości, dużo jakichś takich decyzji niezrozumiałych. No ale najważniejsze jest to, że dzisiaj, dzisiaj wygraliśmy ten, ten mecz, zapisujemy kolejne trzy punkty. Ja myślę, że tutaj jeszcze, jeszcze sobie wiadomo, trzeba pogadać o tym meczu, wyciągnąć wnioski, co było złe, co było dobre, dobre zachować, o złych rzeczach jak najszybciej zapomnieć i, i skorygować. No i nic, przygotowujemy się do następnego bardzo ważnego dla nas, dla nas meczu w niedzielę z Rowem Rybnik. Dla nas każdy mecz będzie ważny i każdy mecz będzie ciężki, bo, bo widzimy, jakie są wyniki teraz w meczów. Także lider może przegrać z zespołem środka tabeli, każdy z każdym może wygrać i, i ja myślę, że tutaj dla mnie najważniejsze jest nasza, nasza drużyna i tutaj skoncentrować się na tym, tak jak powiedziałem, wspomnieć, żeby gdzieś tam skorygować pewne rzeczy, żeby w przyszłości do takich sytuacji jak dzisiaj, gdzie wygrywając trzy zero wprowadzać jakąś gdzieś tam na końcu meczu nerwówkę i, i, i myślę, że tutaj to, to, to jest dla mnie najważniejsze.
Dziękuję trenerom za podsumowanie spotkania i tu, jak już trener wspomniał, zapraszam w niedzielę na mecz z Rowem Rybnik, niedziela, godzina siedemnasta, stadion Unii Turza Śląska. Dziękuję.